Kochani, chciałam się z Wami podzielić taką jedną z największych życiowych prawd, jakie poznałam, które zmieniły moje życie i postrzeganie go w takim kontekście wgranym od dzieciństwa czy przez taką ścieżkę dorosłości. Słuchajcie, to jest tak, że my rozmawiając z kimś, budując relacje, chcemy mieć rację, bo chcemy się podzielić nawet z dobrego serca takim doświadczeniem, zwłaszcza to widać, jak mamy dzieci, będąc rodzicami, my chcemy się dzielić tym doświadczeniem, które zdobyliśmy. Nieraz wydawały się nam narzucać takie słowa, ja wiem lepiej, ty dopiero się nauczysz, jeszcze nie przeżyłeś tego, zrozum. Słuchajcie, każdy z nas ma świadomość na takim poziomie, jakim jesteśmy, na jakim my się spotykamy i tego, czego doświadczamy. I żeby było takie zrozumienie pomiędzy dzieckiem a rodzicem, szefem a pracownikiem, między żoną a mężem, czy partnerami w biznesie, czy przyjaciółmi, czy kimkolwiek, z którym akurat mamy daną relację, ważne jest słuchanie. A słuchanie, a słyszenie to jest zupełnie coś innego. Wiele razy w takim tym pędzie słyszę od osób: mów, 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 ja cię słyszę. Okej, słyszysz, ale nie słuchasz. Nasz umysł może robić wiele rzeczy, zwłaszcza wiedzą o tym kobiety, które potrafią rozmawiać przez telefon, drugą ręką bujać dziecko, gdzieś tam jeszcze kolejnym palcem dodatkowe ręce gdzieś gotować obiad. Wydaje nam się, że robimy wiele rzeczy naraz, ale że tak powiem, koncentrować się czy gdzieś w takiej umiejętności bycia tu i teraz to jest tylko jedna rzecz, którą możemy zrobić. Także jeżeli przychodzą do nas dzieci albo jakiś szef, czy pracownik, czy przyjaciółka, a my gotujemy obiad, albo to najczęściej to jest jak <laughs> rozmawiamy przez telefon, na przykład będąc na zakupach, czy gdziekolwiek coś robiąc. Niby słyszymy, ale nie słuchamy. I ta umiejętność, którą gdzieś dotarła do mnie tak naprawdę, przez to, że jestem instruktorem jogi, a potem w takich treningach mentalnych, czyli spotkaniach jeden na jeden z ludźmi, jest to niezwykle ważne i istotne i wiele osób powiedziało mi to, że umiem słuchać, że oni przychodzą do mnie i są faktycznie wysłuchani. I to, co najcenniejsze możemy dać, nie domy, nie samochody, czy naszym dzieciom, czy pozostawić przyjaciołom gdzieś coś, to jest chyba nasz czas. Znaczy nie chyba, najbardziej. Cenię sobie teraz takie relacje z ludźmi, gdzie ja czuję, że jestem ważna. Kiedy ktoś Świadomie powie mi, że na przykład teraz nie ma czasu, się nie obrażam, czy możemy się dziś dzwonić za godzinę albo coś, albo czy jest taka też ważna informacja, bo nie <laughs> musimy się umawiać, żeby dzwonić gdzieś za godzinę. Jeżeli umawiamy się gdzieś tam do kina, to są błahe sprawy. Ale jeżeli do nas przychodzą faktycznie bliskie nam osoby z czymś, czym chcą się podzielić, a my gdzieś jednym okiem oglądamy telewizor, jednym okiem spoglądamy na telefon, to tak naprawdę nie jesteśmy obecni w tych słowach, które wypowiadają do nas inni. Dlatego ważne jest, aby być obecnym, a ta obecność to ją się po prostu czuje, że ten człowiek jest skoncentrowany tylko i wyłącznie na tobie, na tym, co mówisz. A taka wyższa w ogóle świadomość podczas rozmowy polega na tym, że ty odsuwasz swoje tak zwane ego i to, co ty chcesz powiedzieć. I słuchasz, nie analizujesz i nie oceniasz tej osoby ze swojego poziomu. To jest mega istotne, ponieważ bardzo często właśnie nam się zdarza, że ktoś przychodzi z jakimś problemem do nas, to my chcemy sprzedać mu rozwiązanie, ale rozwiązanie nasze doświadczenie, tym, co my na ten temat sądzimy. Przez to tracimy jakby ten kontekst tego, co ta osoba mówi, bo wchodzimy w swój świat umysłu. A to słuchanie jest to taka przestrzeń pomiędzy tymi słowami, tym, co ja chcę powiedzieć od razu. Zauważcie, jeżeli ktoś do nas coś mówi, my od razu chcemy odpowiedzieć. A ta cisza i ten czas, kiedy ten człowiek chce dokończyć zdanie, chce być wysłuchany, nieoceniany i nie szukający często od nas tego, co my doświadczyliśmy, tylko takiej przestrzeni zrozumienia. I to jedna z takich moich największych odkryć życiowych, zmieniających naprawdę ogromnie tylko relacji międzyludzkich, ale też bycia takim sam ze sobą, też i zrozumienia siebie. Także dziękuję Wam za to, że się mogę z Wami tym podzielić, za to, że ktoś może poprzez ten film zmienić lub zatrzymać się na chwilę nad tym, czy faktycznie w moim życiu tak bywa, aby budować, aby być lepszym i przede wszystkim się rozwijać. Wszystkiego dobrego, do następnych takich moich oczywiście życiowych transformacji, metod, które działają.